Witajcie. Przyszedł dzień na zrobienie czytania na przyszły tydzień. Co może przynieść nowego, nowy tydzień. Wyciągając karty, pod spodem zobaczyłam tą. Karta mówi o nowym roku, ale też o odwadze, żeby zrobić nowy krok. Być może w przyszłym tygodniu pojawi się szansa, możliwość lub coś pchnie Was, żeby zrobić krok w czymś nowym. Być może myśleliście o czymś nowym, ale nie było czasu lub też odwlekaliście z obawy, czy się uda. Ta kobieta jest, mogę powiedzieć, zachwycona dniem bądź jakąś sytuacją. Za oknem jest kolorowy widok, a ona jest pełna radości. Może być nowy pomysł, który sprawi Wam wielką radość. Zobaczymy. Macie do wyboru grupa numer 1, grupa numer 2 i grupa numer 3. Dorzucę jeszcze kamienie, które może Wam pomogą. Nadzieja, odwaga, błogosławieństwa. Wy wybierajcie, a ja będę nagrywać dalej.